Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy taką ścianę, na której chcemy rozłożyć taką kształtkę. Kształtka nie jest prosta, a ściana jest po łuku. Żeby to zrobić, musimy skorzystać z dodatku Shape Bender. Najlepiej to wykonać w nowym pliku, gdzie jest czerwona oś widoczna, ponieważ wszystko, co będziemy wyginać, musi być zorientowane według tej osi. Najlepiej to zamykamy to sobie w grupie, kopiujemy to kilka razy i to, co będziemy wyginać, też zamykamy w grupie osobnej. Ale ważne, żeby było to na czerwonej osi. Teraz rysujemy sobie oś pomocniczą, według której będziemy to wyginać. Tutaj się pomyliłem, narysuję to jeszcze raz. I zauważcie, że to jest po prostu linia, która jest poza tą grupą, nie jest to w tej grupie. Więc warto taką linię narysować. I teraz musimy skopiować tę linię z tej ściany. Wchodzimy w grupę, kopiujemy i nie mogą być to osobne odcinki. Zaznaczamy te odcinki razem i wybieramy opcję Weld Edges. Teraz mamy jedną krzywą. I teraz zaznaczamy obiekt, który chcemy wyginać. Wybieramy Shape Bender, zaznaczamy tą linię i zaznaczamy tą linię, do której chcemy giąć. I ogólnie trzeba zwrócić uwagę, czy tu jest start i tu jest start, i czy tu jest end i tu jest end. I sprawdzić, czy to ustawia się względem po tej stronie, po której chcemy. Jeśli tak się nie ustawia, na dole mam podpowiedź, że możemy up and down na klawiaturze sobie klikać i zmieniać tego orientację. Klikając up odbija nam się linia ta krzywa, a klikając down zmienia nam się orientacja tej linii prostej. Jeśli wszystko działa tak jak jest, klikamy sobie Enter i mamy gotowy model. Tego typu model możemy sobie wybrać za narożnik i przeciągnąć sobie do tego miejsca i zobaczcie, że to idealnie pasuje do tej geometrii.